Trzeciego grudnia obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. Został on ustanowiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przez Zgromadzenie Ogólne Narodów Zjednoczonych. To była dobra okazja do spotkania bohaterów i twórców programu Włączeni i Aktywni. Czas na refleksję, podsumowania i życzenia.
Chciałbym z okazji Dnia Niepełnosprawnych życzyć Państwu, żebyście mieli przede wszystkim wolę realizowania swoich marzeń, planów, zamierzeń, żeby udawało Wam się osiągnąć sukces, żeby bariery, które napotykacie, były także przy Waszej pomocy przełamywane i nie istniały w naszym społeczeństwie. Niepełnosprawnych jest bardzo dużo wśród nas. Główny Urząd Statystyczny mówi, że około pięć milionów Polaków to osoby niepełnosprawne, trzy miliony sto tysięcy ma orzeczenie o niepełnosprawności. Także ja uczyłem się tym, czym jest niepełnosprawność, jak wspierać osoby niepełnosprawne od państwa i za to chciałem serdecznie podziękować. A to, jak to jest ważne, to najlepiej świadczy, że wszystko, co robimy, to robimy poprzez rozmowy, konsultacje. Teraz wprowadzając dwa pakiety ustaw związanych z programem Za życiem, przeprowadziliśmy osiemnaście takich, najpierw dwa ogólnopolskie, później szesnaście regionalnych spotkań, gdzie dyskutowaliśmy, jak można zmienić świat osób niepełnosprawnych. W tej chwili pracujemy nad zmianą programu Za życiem, żeby jeszcze weszły tam te elementy, które są ważne. Mam nadzieję, że kiedyś, rozstając się ze stanowiskiem pełnomocnika, będę mógł powiedzieć, że ten świat dla osób niepełnosprawnych stał się troszkę bardziej przyjazny.
W tym roku także mija pięć lat od ratyfikacji przez Polskę Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych. Przypomnijmy, dotyczy ona około sześciuset pięćdziesięciu milionów osób niepełnosprawnych na całym świecie, a w Polsce około pięciu milionów. To pierwszy międzynarodowy akt prawny, który odnosi się kompleksowo do osób niepełnosprawnych. Ma przyczynić się do poprawy ich sytuacji poprzez umożliwienie rzeczywistego korzystania ze wszystkich praw człowieka i podstawowych wolności, na równi z innymi osobami. Zaangażowanie samych osób z niepełnosprawnościami w działania na rzecz wdrażania konwencji jest bardzo ważne. Między innymi poprzez wystąpienia publiczne, na przykład udział w programach telewizyjnych.
Serwetki szyjemy, malujemy różne obrazy.
Które e, zechce sprzedać komuś.
Sytuacja finansowa zmusiła mnie do szukania pracy.
Czuję się potrzebna po prostu, bo to jest taka specyfika zakładu, że nie każdy może wszystko.
Myślimy, że tego typu programy powinny być powtarzane w miarę często. Dlaczego? Dlatego, że osoby niepełnosprawne, jeżeli mają prawo istnieć w przestrzeni publicznej, to też społeczeństwo musi ich poznać i poznać z tej dobrej strony. Nie tylko jako osoby, które potrzebują, ale również jako osoby, które dają. I to dają coś bardzo wartościowego, bo dają swoją pracę, która innym służy. A efekt tego jest jeszcze taki, że oni bardzo się cieszą. Osoby niepełnosprawne bardzo się cieszą tym, że mogą efektywnie pracować na rzecz innych ludzi, że mogą innym służyć, pomagać. To im daje bardzo dużo satysfakcji. A społeczeństwo niejednokrotnie odbiera ich tylko jako biorców pomocy.
W domu nudy, a tu co miesiąc kasa jest.
Ja mam nadzieję tylko, że moje publiczne wystąpienia dodają niejako śmiałości osobom chorującym psychicznie do wypowiadania się, formułowania swoich opinii, postulatów, wypowiadania swoich dążeń, mówienia o swoich potrzebach. Taka też jest idea towarzysząca psychiatrii środowiskowej, idea upodmiotowienia tych osób, leczenia ich w miejscu zamieszkania, liczenia się z ich indywidualnymi preferencjami, ich planami życiowymi, aspiracjami. Każdy z nas jest potencjalnie zwycięzcą w tej walce o zdrowienie.
Tak, delikatnie, tak?
Delikatnie.
Mhm. Pomalutku, małymi kropeczkami, tak?
Jesteśmy stowarzyszeniem, które prowadzi warsztat terapii zajęciowej, Zakład Aktywności Zawodowej. No i mamy tutaj nawiązaną współpracę z Zakładem Pracy Chronionej Łuksją, który jest dużym pracodawcą na terenie naszego powiatu. Program spotkał się w moim, nie tylko w moim odczuciu, z pozytywnym odbiorem. Kilka osób po obejrzeniu tego materiału zgłosiło się do mnie z prośbą o przyjęcie do pracy. Osobę już przyjąłem, kolejne no, oczekują na to przyjęcie, no bo mamy ograniczoną liczbę miejsc. Natomiast te osoby po raz pierwszy w życiu zdecydowały się na próbę, żeby spróbować, jak to będzie w pracy, wprawdzie pod opieką i w warunkach pracy chronione, ale jednak zrobiły ten pierwszy krok i za to chciałbym Państwu podziękować.
Wiem, po co wstaję, bo wiem, że muszę wstać, bo mam pracę.
Jestem zadowolona, że ten zakład powstał, bo od dziewięćdziesiątego czwartego roku jestem chora i to mi mobilizuje, żeby wstać i przyjść do pracy. Jestem tak zadowolona.
Jest okej, pracuję dalej, jest naprawdę jestem zadowolona i jestem szczęśliwa, że przyjechałam do Was i z Wami porozmawiać.
Naprawdę, naprawdę jestem szczęśliwa, że pracę mam, że tak jak mówiłam, wstaję rano, wiem, po co wstaję.
Byli zamknięci w domach, no trzeba było dotrzeć do nich, żeby wyszli z domu, zobaczyli, no i udało się w jakimś sensie, no ale jeszcze trzeba troszeczkę pracy poświęcić i myślę, że te stereotypy trzeba po prostu zahamować. Się podpieść.
Jaki to internet?
Rodzinny. Byłem dzieciakiem, może troszeczkę niepełnosprawność mi przeszkadzała.
Te programy przede wszystkim znakomicie zostały przygotowane we współpracy z PFRON-em i także mają taki szerszy rezonans, bo myśmy te programy zaproponowali, ich emisję w innych ośrodkach regionalnych i z chęcią przyjęto te programy do emitowania, ale także na antenie ogólnopolskiej.
W tej chwili to mi
Myślę, że y, troszkę z marszu ukształtował się taki model y, właściwego programu i pokazywania tych środowisk, bo i włączeni, i aktywni to są osoby, które y, mają pomysły, które y, są kreatywne, które mają dużo dobrych chęci. Czasami pewne bariery są po stronie tych, którzy myślą, że są zdrowi, pełnosprawni, że funkcjonują w sposób zupełnie taki oczywisty. To jest takie wzajemne ubogacanie siebie, prawda? My poprzez pracę w tych środowiskach i poprzez ten program emitowany na antenie pokazujemy, jak oni żyją, jakie mają problemy, jakie trudności, ale także pokazujemy to, co mogą dać nam. To jest, myślę, takie bardzo oczywiste pokazywanie obecności tych osób. Ja mam także doświadczenie osobiste, więc ten, ta tematyka mi jest bliska. I y, również przez y, Ministerstwo Rodziny te programy zostały bardzo dobrze przyjęte. A zatem myślę, że będziemy kontynuowali, że, że będzie się rozszerzała obecność tej tematyki, pokazując w taki sposób właśnie partnerski, y, współodpowiedzialny y, na naszej antenie i na antenach innych ośrodków regionalnych Telewizji Polskiej.
Byłem w Polskiej Agencji Prasowej na prezentacji takiej publikacji Giełda Mocy. To było sto osób niepełnosprawnych, które y, cieszą się prestiżem, znaczeniem, ale także to są osoby, które właśnie przekraczają swoje możliwości, które realizują swoje marzenia, którzy y, są mocarzami wprost. I uważam, że to są przykłady dla innych osób niepełnosprawnych, żeby dawać im pozytywną motywację do tego, żeby także oni realizowali swoje marzenia, ale to często są także przykłady dla nas, że warto próbować realizować to, co zamierzamy, że warto przekraczać nawet te rzeczy, które wydają się niemożliwe. Niepełnosprawni są świetnym przykładem, że to jest często szansa na sukces w życiu.
Takie pokazywanie inicjatyw ze strony osób niepełnosprawnych na pewno ma sens. Osoby, które są w domach, mogą zobaczyć, że osoby podobne do nich lub też w takiej samej sytuacji jak one potrafią, potrafią żyć, żyć, coś zrobić, mieć jakieś pasje, jakieś zajęcia. Niekoniecznie trzeba siedzieć w domu.
Przypadki decydują o, o tym, co się w życiu dzieje. Ja zostałem przypadkiem osobą niepełnosprawną, tak jak wielu ludzi. Wypadki chodzą po ziemi i po ludziach. Później spotkałem wielu różnych przypadkowo bardzo życzliwych mi ludzi, którzy w jakiś sposób pozytywnie stymulowali mój rozwój, wychowanie i, i kształtowali w jakiś sposób to, że zostałem tym, a nie kim innym w tej chwili. Także podejrzewam, że tak samo w codzienności życiu wielu państwa jest taki element no, niespodziewanych zdarzeń, które, które gdzieś tam stymulują i, i, i pchają do przodu w dobrą stronę.
Osoby, które zamkną się w domu ze swoją niepełnosprawnością, myślę, że dużo z życia tracą. Takie osoby, które o tym opowiadają, może dają przykład tym ludziom.
Tak jak widać, jestem, żyję, e, działam, czyli chodzę, więc może pokazałem, że można.
Mamy dwie misje, które się stykają w pewnym momencie. Moment ten to jest promocja dobrych postaw osób niepełnosprawnych, promocja osób niepeł- z niepełnosprawnościami, które funkcjonują w naszym społeczeństwie i funkcjonują nieraz dużo lepiej niż osoby ze wszystkimi sprawnościami. W związku z tym chcieliśmy pokazać te osoby i chcieliśmy zrobić cykl audycji i będziemy pokazywać, w tym roku pokazaliśmy osoby indywidualne, jakby pojedynczych bohaterów, rzadko kiedy jakieś tam instytucje, ale w przyszłym roku myślimy o tym, żeby pokazać stowarzyszenia, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych i te działania przynoszą efekty takie, że też mogą być wzorem dla innych stowarzyszeń, jak to robić.